Co jem w ciągu dnia jako Polka mieszkająca w Chicago. W tym roku w końcu postanowiłam raz i na zawsze schudnąć, no i udało mi się zrzucić ponad 10 kilo. A do grudnia chcę zrzucić jeszcze 5. Zaczynamy dzień oczywiście od wody. I powiedzcie mi, ile wody wypijecie? Bo ja nie wiem, czy to ze względu na to, że jestem dość wysoka, potrzebuję bardzo dużo wody i piję około 4 litry dziennie. Na pewno się domyślacie, gdzie byłam w ten weekend. Tak, byłam w polskim sklepie. Ostatnio zauważyłam, że bardzo trzęsę się po kawie, dlatego zawsze do kawy muszę coś zjeść. No a dzisiaj padło akurat na parówki berlinki i taki oto string cheese. Piję kawę rozpuszczalną, bo powiem Wam, że espresso zrobiła się dla mnie za mocna. Trzęsę się i jestem jakaś niespokojna. Na obiad przygotowałam łososia z ziemniaczkami i marchewką, no i oczywiście kukurydza, bo kukurydzę jemy praktycznie codziennie od naszych lokalnych rolników. Ostatnio też sobie przypomniałam, że buraczki istnieją, więc dodaję praktycznie do każdego dania. Mini przekąska po obiedzie, twaróg chudy z odrobiną Nutelli i do tego parę truskawek. I na sam koniec dnia po naszym treningu mój chłopak wyciągnął mnie na Dave's Hot Chicken. No i powiem Wam, że nagrywając to rano, to nie była najlepsza decyzja. Pomimo tego, że kurczak był obłędny, no i ja też zjadłam połowę tego całego dania, to mogę Wam powiedzieć, że to było zdecydowanie za dużo.